Strzałeczka z tej strony Ymek i witam was w kolejnym materiale na tym kanale. Nie było mnie dość długi czas, ale jestem i z tej okazji przygotowałem wam taką paczkę fontów. Paczkę naprawdę według mnie ciekawych fontów, oczywiście darmowych. Link do pobrania będziecie mieli oczywiście w opisie tego filmu, także jak najbardziej zachęcam do sprawdzenia opisu. Od razu, jak już tam jesteś, możesz zostawić łapkę w górę, od razu możesz napisać komentarz, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, no to jak najbardziej kliknij w ten przycisk subskrybuj. I jeżeli chodzi o paczkę fontów, bo tak nazwałem ten folder, stosunkowo jest tutaj ponad 60 różnych fontów, plików jest 175, ale na to nie patrzcie, wiadomo, jeżeli chodzi o fonty, no to one mogą mieć różne grubości, pochyłość, tak i tym podobne rzeczy. Mogę wam tutaj obiecać, że jest ich ponad 60, jeżeli chodzi o gamę, a dodatkowo tam urozmaicone o różne krzywizny i tym podobne rzeczy. Także jeszcze raz powtarzam, link do pobrania tej paczki z fontami macie w opisie. Naprawdę według mnie są tutaj dość ciekawe. Zacznijmy sobie na przykład od tej Alien Energy. Myślę, że taka dość spoko, jeżeli chodzi o zrobienie projektu na przykład Energy Drinka. Burgery, taka czcionka, taki font też jest na przykład. Jakiś Hitmo, polskie znaki nawet są, także fajnie. Jakiś Monster Bites, taka bardziej grubsza, szeryfowa czcionka. Co tutaj jeszcze może być ciekawego? Zabal. Zabal też taka szeryfowa z polskimi znakami, także no tutaj jest troszkę tych fontów z polskimi znakami. Typo Speed to też taka bardziej modernistyczna czcionka, modernistyczny font. Summer Vibes i takie tam, mają różne brushe, tak, typu Rocky Brush, także jest w czym przebierać. Naprawdę wasze prace będą wyglądały dość fajnie z tymi fontami. Także serdecznie polecam do pobierania. No i to by było na tyle. Trzymajcie się serdecznie i do kolejnego materiału. Na razie.